Cześć, Grzegorz Walczak, Agraves.
Witam serdecznie, Sebastian Drążkiewicz. Witamy w kolejnym filmie na kanale Agraves. Dzisiaj kilka słów o naborze, jakim jest rozwój usług rolniczych. Agencja ogłosiła nabór, który rozpocznie się siódmego lipca, potrwa do dziewiętnastego sierpnia. Natomiast pod hasłem rozwoju usług rolniczych kryją się również inne branże, na które e, osoby zdecydowane mogą pozyskać pomoc. Jest to między innymi dodatkowo usługi leśne, e, usługi związane z melioracją, rolnictwo cztery zero oraz mycie i dezynfekcja budynków.
Dodam tylko, że dla usług rolnych i leśnych beneficjent musi mieć dwuletni staż w prowadzeniu tego typu usług, a dla usług melioracyjnych, rolnictwa cztery zero i dezynfekcyjnych beneficjent nie musi posiadać firmy na moment składania wniosku. To wszystko od nas. Dzięki.
Osoby zainteresowane zapraszamy do kontaktu z nami poprzez Facebooka, Instagrama lub bezpośrednio do naszych doradców, do których kontakt pojawi się po zakończeniu filmu. Pozdrawiamy.